Przy wejściu do portu od strony miasta Barcelony stoi taki wielki pomnik. Głowa Barcelony on się nazywa. Projektował go Picasso. Takie kolory ma. I niedaleko już jest Port Güell. Widać, proszę popatrzeć, wśród drzew statek motorowy ogromny. O, i jaki duży, ogromny statek motorowy. Potężna jednostka. A z drugiej strony jachty, maszty jachtów. I piękna aleja palm. I bliżej podchodzę do portu jachtowego. Ale ich dużo tych jachtów. Proszę popatrzeć, ile tych jachtów tu jest. Ale duże karawele. Tu taki dwumasztowe, piękna, ogromna karawela. Dwumasztowa jacht. I szereg innych stoi. Naprawdę duży port. No, ludzie biesiadują na polanie, no i ten ogromny statek motorowy. Widać wyraźnie teraz, jaki duży statek motorowy jest. O. Wszystko w porcie. No i na nabrzeżu tutaj też duży statek motorowy, też widoczny.